Gdzie się pan?
Coś się pali, tata.
A czy na tym radiowozie napisane policja czy taksi?
To i to.
A już to, a już to gdzieś słyszałem.
Mam zepsute auto, nie mogę was podwieźć, panowie, muszę jechać
Czekaj, ja z przodu.
Ale pa- pa- ale Pomagania, tak.
szybko na mechanika.
Pan
No jak najbardziej, ale to nie w tym momencie. Dymie, dymie. Zaraz zniszczy się pojazd.
Ma pan idzie dymać.
A to coś zaraz wybuchnie.
To jest moja córka z wyrolu, ty.
To prawda.
Musimy...
Dzień dobry, przepraszam, że musiał pan oczekiwać. Zapraszam na salę przesłuchań.
Może najpierw wrócisz tutaj do mnie i może to ja zaproszę cię na salę przesłuchań z tego względu, że jesteśmy u mnie, okej?
Okej.
Znaczy, możesz tu wejść, to nie chodziło aż tak daleko.
Dzień dobry!
Dzień dobry, zapraszam na salę przesłuchań.
Oczywiście.
Czyli, bo wiesz w ogóle, że my z Sanem kiedyś ten, czy nie wiesz?
Co?
Nie wiesz?
Co? Sanem?
No, że ja z Sanem kiedyś...
Co to znaczy?
No, no. Wiesz co to znaczy, czy nie?
Lałeś mu na twarz?
Lepiej.
Mm. Gdzieś indziej?
Też.
Ciekawe.
Pokażemy mu.
Ty czy ja?
Ja. No to takie.
Ja pier...
A pożegnanko też mamy inne.
Zajebiste! Zajebiste! Zajebiste, przywitajcie się ze mną dziewczyny!
Dobra, spoko. No dobra, że się przywitajmy.
Przywitajcie ze mną.
Dobra. A jak masz na imię?
Rubin! Rubin Mantal!
Mm.
Ej! O, ale ci śmierci! Przestań, nie będę się tak witał! Miał być na odwrót!
To sam wymyśl inne przywitanko. No wymyśl, no jak taki mądry, to się wymyśl inne przywitanko.
Dobra, dobra.
No dawaj.
No ciekawe.
Proszę bardzo, tutaj pod latarnią.
Sześć i dwa, proszę bardzo.
<laughs> Nie, ty to i tak miało być. To miało być. Tak miało być. O nie, tak też nie, kur...
O, no nie wiesz jak ręce wziąć po roku?
Dobra, Mów, mów.
Dobrze. Zatem sytuacja jest następująca.
Do całej mojej y, tutaj stróż, stróżnicy prawa, do was, szanowni państwo.
Hmm. No możemy podwieźć.
O cholera.
Trajny, trajny, no.
Luena, czemu ty jesteś wyższa ode mnie?
Nie pytaj, nie wiem.
Ja... Luena, ty jesteś urosła!
No, moje metr pięćdziesiąt jednak jest wysoko.
Co jest? Poczekaj.
W świetle. E, prosiłbym pani dokumenty, dowód rejestracyjny, prawo jazdy i numer telefonu.
Tak,
Przepraszam, numer ubezpieczenia.
Uch. Szefie, mogę mu za... Mogę mu za... Proszę.
Co to, co to za lump?
Mogę, muszę, ja mu muszę.
To po przyjacielsku?
Członek, to jest członek jednostki Kongo, ja mu muszę.
Wiedziałem, że cię tu... O! Nie zdąży... Nie te lata.
Dobra.
Wiedziałem, że cię tu przyciągnę.
Słuchajcie.
Go, go, go!
Janek, Janek, ty przeszkolisz tutaj zakaz y, tabletu?
Cześć.
Cześć, Janeczku.
no?
Jak go przeszkolisz, to może weźmiesz go na patrol.
Chcesz na patrol ze mną jechać?
No a jak?
No,
no przecież.
No i super, dobra.
no Przecież.
Tylko wytłumacz mu podstawy chociaż tego tabletu.
Patrz, zostało.
Nie mam, co gada?
Masz dupę nabrałeś. Daj mi swój numer.
Aha. Aha, nie masz mojego numeru.
No, no nie mam.
No przecież dzwoniłam do ciebie.
No gdzieś usunąłem.
No, dobra, idę spać.
No jaki masz numer telefonu?
No? A co to? Coś dziwnego?
Fefe, nie słuchaj teraz.
dwudziesty pierwszy wiek mamy. Jaką Fefe? A kur... Nieważne, lepiej.
Fefe wszystko widzi? Fefe, zademonstruj, jak Marek robił na panci.
Nie, nie. Nie, Fefe nie.
A, bo, bo, bo się boję. Wiesz, ile ludzi mnie wydymało? Wystrykało na dudka.
Mam sześćdziesiąt dwa lata i mam flaka w majtkach, nie wydymam cię.
A kto wie, jak to z tą erekcją emeryta, no ja wiesz, no... No, no, <laughs> wolałbym mieć pewność.
Pokaż, pokaż, tylko spróbuję, tylko zobaczę. Przecież się nie ukradnę, no. Możemy zrobić wymianę. ja ci dam swój pistolet, a ty mi dasz Uzi.
No boję się.
Zakolak?
No.
Co posiedzisz za karę tam teraz?
O ty, łachudro.
<laughs> Zobacz. Ty.
Cwany.
Jednak nie jest taki głupi.
No będę musiał słuchać teraz.
No.
Przecież Margaret mi opowiada, jakby z, zrobiła z kota nietoperza.
Się je, dlaczego się je jaja byka?
Janek, glukoza leci na
Jezus.
Chodzi o, o testosteron właśnie.
czternaście do sto jeden.
I tak jest od godziny, cały czas, nie? Od godziny cały czas jest taka odklejka, że to jest... Przecież...
Boże, jak ty wyładniała.
Ale co wy tu?
Kur... A wam kur... Ty kur... Cięty jesteś kur... Ty kur...
Wszedego stary diabla.
Ała!
Jakich bomb, proszę pana? To jest sygnalizacja świetlna, nie bomby.
Sygnalizacja świetlna.
Ja bym się chciał zapytać, kto...
Bombę to ci mogę wy... leszczu z Morza Bałtyckiego śmieciu.
Dobra.
No, no, no.
No. Dobra,
Dobra, nie było tematu, no, nie było tematu.
No, to nara.
Je...
Na radiu mogę gadać, jestem nieprzytomna, a będzie, będzie strzelanina, a ja im tak.
Jeden po prawo, jeden po prawo.
Polegliśmy na strzelaninie.
Płaczę się dzisiaj. Będę płakał dzisiaj.
Kurwa ty! No nie, przecież wyszedłem dopiero ze szpitala.
Montana, Montana, wiesz czego ci tu brakuje w tej relacji?
Słucham. Czego? Czego?
Miłości, romantyzmu, przejmowania. Ty traktujesz ją jak mnie, rozumiesz?
Ale jakiego romantyzmu? Ale jakiego romantyzmu? Posłuchaj, ale ja każdego traktuję równo.
Musisz być- Ale- nie, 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 Montana, nie.
Ona nie jest nikim niesamowicie wyjątkowym. Ja nie będę jej lizać tyłka. Prosta piłka, posłuchaj, okej, to ja ci opowiem od początku do...
Powinieneś. Razem, tak?
Posłuchaj, nie jesteśmy razem. Opowiedzieć ci od początku do końca, jak było?
To?
O, dzwoni do mnie ktoś ważniejszy od niej.
Kwadraty.
No halo, pastorku kochany, co u ciebie słychać?
Minuta jestem, minuta jestem.
Dobrze, doskonale, trzymaj się.